Niech się następne pokolenie martwi, bo co ja będę, wiesz, wykładał kolejne dziesiątki tysięcy, jak tak mówię, to się nie opłaci, bo tam by jeszcze zrobił warsztat, może by coś robił. Nie uda się to. Nie uda się to, bo widzę po innych, rozumiesz, gościach, pootwierali, podostawali jakieś dotacje z urzędów i tak dalej, rozumiesz, i huśtawka stoi przed domem i modli się facet, żeby ta huśtawka poszła, żeby miał kurwa na ZUS, bo ZUS-u jest 1100 zł.
I chuja z tego. No.
Skąd wziąć kurwa 1100 zł miesięcznie? To jakie trzeba mieć kurwa zyski? Praktycznie to zabija wszystkich tych małych przedsiębiorców, bo oni mają zyski, wiesz, na poziomie 2-3 tysiące miesięcznie jak mają, a z tego musi połowę oddać tym złodziejom, kurwa.
Nawet nie ma tu. Przynajmniej ten co u mnie siedzi Janusz, no to on ma ten sam problem. Jak zarobić na ZUS? No to teraz już choruje chyba czwarty miesiąc.
No.
Jakoś tak wykombinował.
A jak choruje, to co nie płaci?
No właśnie, kurwa, albo płaci dużo mniej, albo nie płaci. Jakoś tak, że przez pierwsze miesiące im coś tam płacił. Teraz wykombinował, że mu się najlepiej opłaca być na chorym. No i choruje.
Na chore. No. No i de facto państwo jest w dupie, bo oni muszą mu płacić teraz.
Mhm. Wziął 20 parę tysięcy dotacji, kupił samochód chyba za 9. To tą taksówkę osobową, taksometr, tam jakieś pierdoły, laptopa sobie kupił, no to laptop poszedł po 2 miesiącach do Lombardu i teraz siedzi dalej.
Czemu do Lombardu poszedł?
No bo nie miał kasy, ma ZUS.
Aha. Na ZUS nie miał.
Ma ZUS. Bo wiesz, na takie żarcie to on se tam jeszcze gdzieś załatwi, albo weźmie od Hieronima jakieś puszki, bo też widzę, co on je.
Aha.
O. I ten, tylko że kurwa ten ZUS go kończy. Mówi, że nie zarobi, kurwa.
A to na taksówce chciał jeździć, nie?
No.
No i na taksówce nie zarobi?
Tylko on nie jeździ tu w Krakowie, tylko w Proszowicach.
O, to wieś. A czemu w Krakowie nie?
Tutaj nie może, bo trzeba mieć tam jakąś kurwa ten.
Licencję pewnie.
No, coś takiego. Nie może. Także zrobi sobie ten... Kupił takiego Passata kombi. No ładny samochód, zresztą ja się tam nie znam, no ale taki dość nowy. Laptop poszedł do Żyda, 700 za niego dostał. Zapłacił 2 miesiące wcześniej 1500, a dostał za niego 700 zł w Lombardzie. I teraz płaci co miesiąc, żeby mu nie sprzedał ten gościu tego laptopa, 160 zł.
No. Ja pierdolę.
Odsetek, kurwa. Co miesiąc, już chyba trzeci miesiąc płaci.
No to już 450, ty tam by go przecież...
No. Niedługo go spłaci, drugi raz.
A Żyd się cieszy. Więcej takich klientów.
I większość ludzi, co wiesz, co dostali kurwa pieniądze z Unii na tę działalność gospodarczą, biznesmeni z Bożej łaski i tak ciągną, żeby tylko przeżyć rok, bo po roku no to już wszystko jest jego, nie?
No.
Przez rok będzie opłacał ten ZUS.
I zawiesza działalność i do widzenia i na czarno, no bo inaczej się nie da.
Tak. No. No i zostaje mu ten samochód po roku, no i wiesz. I jakie to jest wykorzystanie pieniędzy, kurwa?
Chore, kurwa.
Co to jest?
Popierdolone, ale za tymi pieniędzmi to przecież słyszałem, że tu trzeba chodzić i to nie wiem, czy nie z rok, żeby to wiesz.
A wiesz co, oni to dość łatwo dostali, bo tam on dostał tą dotację, jak był na Skawińskiej, tam w tej noclegowni, w tym przytulisku. Tyle, że on sobie tam przyjeżdżały babki od tych projektów, tak.
Projektów.
Babki namawiały tych gości, no bo jak więcej gości namówią, no to one są zrównoważone.
Pamiętasz to? Turystyki zrównoważonej? Projekt, kurwa. Do dojenia kasy.
No. I te babki im w chuj pomogły, wiesz.
No, no.
Żeby tylko, kurwa, do projektu ich, do projektu, no. Jeden tam mówił, opowiadał, że dostał też 25 tysięcy na... Wymyślił sobie, że będzie piaskował szyby.
Co będzie piaskował?
Piaskował, no usługę taką, piaskowanie.
Aha, no. No wiem.
Szyb, czy tam szkła, czy coś.
Ale szyby?
No, szyb czy szkła, nie wiem.
To pierwszy raz słyszę o czymś takim.
Piaskowanie, wiesz, że piaskowanie, nie?
Tatry.
No.
Pięknie. A zamglone, nie?
I teraz dzwonią do siebie i ten Janusz się go pyta, no i co? Jak ci tam idzie? A ten mówi, o kurwa, <laughs> nawet na piasek nie ma. <laughs> Kurwa, żeby piasek kupić.
Pierdolę.
Chłopie, no. Takie giganty, skurwysyn.
<laughs> Jak ci idzie?
Dostał 25 koła i mu na piasek brakuje, ty no.
Dobre.
Biznesmeni.
Dobre. Mocne.
I pewnie jak ja bym pochodził, tylko trzeba być bezrobotnym, to też bym dostał.
No. No ale musiałbyś mieć jakiś biznesplan, nie?
Tak, no ale to wiesz, to te babki im tam kurwa dużo pomagały.
Rób pan to, albo tym się pan zajmij.
Tak, to pan rób to, żeby tylko popchnąć kurwa dalej, dalej.
Popchnąć, żeby one z tego coś też miały.
No.